Ja, każda lampa świeci, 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 świeci. Każda lampa świeci, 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 świeci. Każda lampa świeci w twoją stronę, e, e. Każda lampa świeci, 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 świeci. Ja, ja. Patrzysz na prosto moją twarz, ja. I się dziwisz, dlaczego jest cała ze światła. Ja, ja, ja. Każda lampa świeci, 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 świeci. Każda lampa świeci, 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 świeci. Każda lampa świeci, świeci, świeci. Każda lampa świeci prosto w twoją twarz. Ja, każda lampa świeci prosto w twoją twarz. I patrzysz właśnie teraz na najlepszy rap. Ja, ja, ja. Patrzysz na najlepszy rap. Ja. Patrzysz na najlepszy rap. Każda lampa świeci, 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 świeci. Każda lampa świeci, świeci, świeci. Każda lampa świeci prosto w twoją twarz. Każda lampa świeci prosto w moją twarz. Każda lampa świeci, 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 świeci. Każda lampa świeci twoją prosto w stronę. I będzie taki rap, że po prostu się zdziwisz. Będzie najlepszy rap o tym polu. Dawaj subika tam na dole. I dawaj też dzwonek, bo teraz będzie najlepszy rap, teraz będzie najlepszy rap. Każda lampa świeci, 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 świeci. Każda lampa świeci, świeci prosto w twoją twarz. Każda lampa świeci, świeci, nara, ta, ta. Nara, nara, nara. To jest najlepszy rap.